Witam, witam. Wszędobylska samochwała w dalszym ciągu jest w miejscowości Chełmno. Tu już są obrzeża, chyba już jesteśmy dalej. W poprzednim filmie pokazywałam Wam obóz niemieckiego, znaczy muzeum, muzeum niemieckiego obozu zagłady Kulmhof w Chełmnie. Natomiast tutaj przyjechaliśmy na cmentarzysko, gdzie zostali pochowani wszyscy zgładzeni właśnie w tym obozie. Tutaj jest taki obelisk pokazujący, a tam jest cały pomnik. Podejdziemy sobie może tam troszkę bliżej. O, tu jest właśnie tablica. Obóz zagłady w Chełmnie, Las Rzuchowski. I w tym lesie, właśnie tam w głębi lasu, zostali pochowani wszyscy straceni Żydzi i innej nacji, Cygani, Czesi, Polacy, ale najwięcej było straconych Żydów w getcie łódzkim i włocławskim. Także przejdziemy sobie tam dalej. Tutaj mamy mapę Lasu Rzuchowskiego, ogromny teren. Jak widzimy, wyznaczone są miejsca historyczne, mogiła zakładników polskich, mogiła pierwsza, druga, trzecia, czwarta, doły polowe, doły do palenia zwłok, młyn do mielenia kości, krematoria, no i wszystko, co było w takich właśnie obozach. Przejdziemy sobie przynajmniej pod pomnik. Ja tam dalej nie wiem, czy będę szła. To jest ogromny teren, jak widzicie. W głąb lasu nie wiem, czy będę wchodzić. No, kolejne takie smutne miejsce. A tutaj mamy taki pomnik poświęcony zakładnikom polskim zamordowanym przez Niemców jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wymienione są tutaj te nazwiska wszystkie. No i taki zrobiony chyba ołtarz polowy, gdzie pewnie odbywają się uroczystości i msze za zgładzonych. Już jesteśmy coraz bliżej tego pomnika z napisem Pamiętamy. Pamiętajmy, moi drodzy, bo coraz bardziej zacierają się niestety rysy historii.
Więc to, co zostanie w naszej pamięci, to, co zostanie na filmach teraz, mam nadzieję, że pozostanie to gdzieś w eterze i że ta pamięć jednak przetrwa troszkę dłużej. Tam jest znowu jakiś obelisk, głaz, a tam po lewej stronie podejdę. Tam już się zaczynają groby. Nie wiem, czy one są, czy one są, to jest ten ogromny pomnik właśnie. Czy one są tu przeniesione bliżej? Czy tak było, bo wydaje mi się, że chowani byli w tych dołach w środku lasu. Podejdziemy jeszcze. Tutaj mamy, moi drodzy, ten pomnik z drugiej strony z napisem: wzięto nas od starca do niemowlęcia między miastem Koło a Dąbie. Wzięto nas do lasu i tam nas gazowano i rozstrzeliwano i palili. Otóż prosimy, aby nasi przyszli bracia ukarali naszych morderców, świadków naszego gnębienia, które mieszkają w tej okolicy. Jeszcze raz prosimy o rozgłoszenie tego morderstwa na całym świecie. Także taki napis jest wyryty tutaj z tyłu tego pomnika. A tutaj mamy jeszcze kolejny obelisk z napisem od grudnia czterdzieści jeden do września czterdzieści dwa na rozkaz władz niemieckich pogrzebano tu w masowych grobach przynajmniej sto pięćdziesiąt tysięcy Żydów zamordowanych w samochodach, kom-, w samochodach, komorach gazowych. W czerwcu i lipcu czterdziestego czwartego roku na rozkaz władz hitlerowskich zamordowano tutaj gazem ponad siedem tysięcy Żydów. Wśród zamordowanych byli też Żydzi z Europy Środkowej, deportowani w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku przez Niemców do getta łódzkiego. Taki obelisk. No a tam już, moi drodzy, zaczynają się groby. Pokażę tylko początek, żeby was bardziej już nie dołować, bo ja też, no, a później mam też doła. Później też mam doła. No i po co? Ale po to, żeby właśnie nie zapomnieć o tych ludziach, nie zapomnieć o historii. Takie miejsca też odwiedzam.
Wolę takie weselsze, ale nie zawsze takie są, bo zawsze coś potrafię powiedzieć głupiego, a tutaj, tutaj no nic wesołego powiedzieć się niestety nie da. Tu są kwatery, pierwsza, druga i tu już zaczynają się jakieś obeliski też. Cała aleja. No i pokażę Wam jeszcze groby. No i moi drodzy, ten las powinien być pełen właśnie drzew. No niestety jest tutaj las nagrobków. To jest tylko część nagrobków.
S czterdzieści jeden czterdzieści pięć.
Ja tam, moi drodzy, nie wiem, jakie mam korzenie. Musiałabym bardzo głęboko chyba wchodzić w księgi rodowe. Nie wiem, czy, czy jakieś korzenie żydowskie mam, czy nie mam, ale yy, szanuję każdą jedną nację i szanuję każdego jednego człowieka, więc pokazuję również takie miejsca kaźni nie tylko Polaków. Zobaczcie, jest pełno tych, nie wiem jak to się nazywają te, te płyty. One mają jakąś nazwę na M, ale nie pamiętam. Przepraszam. Całe mnóstwo. A w głąb lasu na pewno są jeszcze inne miejsca stracenia. No byłam dzisiaj, moi drodzy, w takim miejscu smutnym, ale takie też przecież bywają, a przede wszystkim są warte zwiedzenia, warte zapamiętania i przekazywania tej historii dalszym pokoleniom. Więc zachęcam, jak będziecie tu w okolicach, zajrzyjcie tutaj też. No nie tylko, nie tylko był obóz w Oświęcimiu, w Treblince, W Majdanku, ale również tu w Chełmnie i okolicy, więc nie zapominajmy tego również. Tu byłam, Wszędobylska samochwała.